Siemano mordeczki, z tej strony Kudarek, a my to jest poradnik, jak nagrywać na YouTube. Zapraszam do oglądania. Tak na sam początek chciałbym Was zaprosić do klubu Golden Legends. Mamy trzydzieści sześć tysięcy siedemset trzy pucharki aktualnie. Jesteśmy aktywni, jak widzicie. No. Mm, oni się jeszcze śpią. Oni tak o, wiecie, dwunasta, trzynasta są aktywni. Więc zawsze coś. I tak przed rozpoczęciem odcinka jeszcze zapraszam do subskrypcji, łapki w górę i napisania komentarza. Tak więc, żeby być youtuberem, chociaż najgorszym można być, więc no na pewno ja jestem najgorszym, ale dobra. Yy, na pewno możemy zainstalować Mobizen, bo to na sto procent działa, testowane. A Z Screen Recorder też działa, ale jak gracie w gry, to mam może zniknąć, więc gówno tak trochę, ale ja przez to nagrywam. Nagrywanie ekranu, nagrywanie ekranu, rejestrator wideo, nagrywarka też działa, więc zapraszam. Więc no, to trzy moje top aplikacje do nagrywania ekranu. A teraz top piętnaście gier. <laughs> Ej, nie patrzcie tego, nie patrzcie. Nie, nie patrzcie. Nie, kurde, dobra. To pierwsza gra to jest Brawl Stars. Tej gry nawet nie będę komentował. Druga z ciekawych gier to jest Clash Royale. Też zapraszam do pobrania. Trzecia, czwarta gra to jest Clash of Clans. I tak wiem, że wszystkie na razie są z Supercella, ale to się zmieni. Tom Gold Run to też jest bardzo ciekawa gra, ale niezbyt wciągająca, więc też. Subway Surfers też bardzo ciekawa gra, też zapraszam do pobrania. Jedną z moich bardzo zainspirowanych gier to jest Real Racing trzy, więc no widzicie, wyścigi i taka bardzo ciekawa gra, więc też bardzo zapraszam do... Ja w nią chyba grałem trzy lata z tego co pamiętam, a myślałem, że to jest gówno z początku, więc też bardzo ciekawa gra. War, Ro- War Robots też jest bardzo, bardzo ciekawą grą, też zapraszam do pobrania i zobaczcie tylko, ile ona zajmuje. pięćset sześćdziesiąt jeden M B. I teraz, o właśnie, to chciałem zobaczyć, Mobile Legends Bang Bang dziewięćdziesiąt siedem, to też jest bardzo ciekawa, Shakes of Fidget, ej, wszystkie mi pokazują to, co chciałem pokazać, dobra. Czemu tu pokazuję jedną gwiazdkę? Skorzystałem z oferty, aha, no, no bo się nie kupuje, kurde, ofert w Shakes of Fidget i tyle. To ma siedemdziesiąt osiem, będzie tu gra, którą chcieliśmy. O!
Kurde. Było tu. O, i jest. Art of War możecie sobie stworzyć i walczyć, to znaczy walczyć, patrzeć, jak walczą, tak dla inspir... dla ludzi z inspiracją o wojnie. O, tak powiem. Ciekawą grą jest też Think a Differences, bo ci, co lubią bardziej takie... To jest gra plus dwanaście, to jest na pewno. Więc to jest taka, wiecie, taka gra plus dwanaście, oni tam na początku też będą jakieś gówna mówić, ile masz lat, podaj numer, takie rzeczy, ale ta aplikacja naprawdę jest spoko. Bardzo Was zapraszam do pobrania Spotify. Nie dość, że mi zapłaciło za ten odcinek, a naprawdę się dziwię, bo mam jedenaście sub. To jeszcze ta aplikacja jest tak kozak, że możecie grać, nagrywać i słuchać piosenki, więc naprawdę yy, kozak. Kozak, więc to jest chyba jedna z lepszych aplikacji, ale dobra. Instagram, tak, wiem, media społecznościowe, ale jeden miliard pobrań to jest naprawdę dużo. I nie licząc to, to możecie się kontaktować za darmo, pisać, wysyłać emoji, wszystko za darmo. Wiem, że Facebook i Messenger to samo, ale oni tam proszą o dane osobowe, a tu tylko się logujesz przez Google'a i masz w dupie wszystko. Więc naprawdę też zapraszam do zainstalowania tej aplikacji. Tego polecam nie instalować, bo to jest cringe. Plants of Zombies trzy. To jest też bardzo ciekawa i przedostatnia gra w dzisiejszym odcinku. Bardzo ciekawa, więc no. I Need for Speed No Limits. Ostatnia aplikacja, bardzo fajna, wyścigowa. Zapraszam do pobrania.